Bowser Junior's Hadron Collider. Tylko jeden przecinek dwadzieścia pięć setnych procent ukończenia. O kurde. Może być grubo. Mm, właśnie D J R ma też taką serię na kanale, że szuka kursów, których nikt nie ukończył, nie? I kiedyś przy jednym filmie, kurde, odpalił właśnie, że kurde, ten kurs nikt go nie ukończył, nie? I w trakcie <laughs> przechodzenia, jak go ukończył, to już jakiś inny się pojawił, nie? Czyli nie był first clearem. czterdzieści pięć sekund te skoki, okej. No dobra, dobra. Jezu, co tu się dzieje? <laughs> Zapowiada się ciekawa mapa. Jezu! A, bo tu trzeba kliknąć. Aby się od tego odbić, trzeba kliknąć. Kliknąć. Do samochodzika Bowsera <laughs> może skoczyć. Można, ale on musi tu gdzieś być. A nie, bo tam jest ten. Tam jest ten slammer. Ta, no, ta kolczatka jest w środku, to już nie wskoczy. Tłąb to się nazywa? Dobrze, dziękować. <laughs> Kolczatka. To było przesadzone, jakby się dało, nie? Ale tam pieniądze lecą. Pieniądze za las. Pyk. O kurde, o! <laughs> Się rozpędziłem. No dokładnie, to jest niewidzialny templariusz. On się rozpędził. Tyryt, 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 tyryt. Później się po nocach będzie ta muzyczka śniła. O kurde, to mnie... Tracę prędkość, jak się odbijam od nutki. Tracę prędkość, ale <laughs> jak już wyląduję, to prędkość zostaje i lecę do przodu.
Ah, damn son! Damy radę, nie poddajemy się. Dammit. Nie odbiłem, nie, nie, zasko nie zaskoczył mi podskok. <laughs> Niezły poślizg, dokładnie. Zapomniałem, myślałem, że już kwiatki. Good game! Dodek. What the hell? To nie jest good game jeszcze. No ale jest checkpoint. Pał. Okej, tu mamy pał. Oj. Zaczynam żałować, że tak mało gram w tego Mariana, bez kitu. No ja no... Aha. Kurde. Nie przypuszczałem, że kolejny skok będzie. No kurde, ale rozpęd, nie? Przeskoczyłem aż za bardzo.
Jeszcze? Jest koniec. <laughs> Nie, miałem po prostu trzymać w prawo. <laughs> Miałem po prostu trzymać w prawo, by wejść do rury. Sukinko, <laughs> to muszę, wiadomo, że dam radę, nie ma innej opcji. Ty, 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 w najgorszym wypadku mam jeszcze pół godziny na to, żeby dać radę. O, szlak. Za szybko. Jak szybko skoczę od razu po wylądowaniu, to nabieram właśnie takiej prędkości dużej, że przeskakuję kulki. Ło, to było dopiero prędkość. Now that's a speed up. Checkpoint. A, na środkowy. Dobra, trzy poziomy wysokościowe. O, wow.
Ach, teraz na trzeci. Nie trzymasz tego, spadasz odrobinę szybciej, może ci pomoże? Ja? Znaczy no, jak nie trzymam skoku, to po prostu nie wyskakuję na najwyższy punkt, że tak powiem, nie? O, a teraz mi zjechał. Trzymając skok cały czas, to on wyskakuje do tego najwyższego punktu skocznego. O. Mm. Wow! Wow! Kurde! <laughs> A już się człowiek łudził, że jest przy końcu. Mm. <laughs> Tyry, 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 tyry. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Okej, żyję. I'm alive. No i oj, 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 nie rozpędziłem się, nie wyskoczył na fullu. Ze środkowego lepiej skakać. Ty, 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 tyry, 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 tyry. <laughs> Oj, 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 to już skaczemy? Aj, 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 aj. Nie zdążyłem się rozpędzić. We can do it. Myślę, że to już jest ostatnie. Już jeden czerwony klucz mam, a drugi tam widziałem po prawej. Bitkę odpalimy za chwilę. Jeszcze jeden skok! Aaaa, myślałem, że już owki. <laughs> Madziśka. A, zapomniałem, że teraz na trzeci. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, dobrze. It's okay. Na chillku. Na chillku, panowie.
O, to mi nikt nie powiedział, że tam trzeba wyskoczyć. <laughs> O, Dameson. Był to... Był jakiś checkpoint? Aha, otwarte mam to, dobra. Uff. Aha. <laughs> Ja już myślałem, że jesteśmy do dobrej drodze. Guess not. Aha, tutaj jeszcze skok, później zeskoczyć na dół po tej pile. Hmm. No i niepotrzebnie podskoczyłem. Ale i później muszę i tak zeskoczyć, bo kolec. Czyli po uderzeniu on-offa muszę zeskoczyć. Fajny Marian, taki nie za trudny, to dokładnie Sonics. <laughs> Taki nie za trudny. Nie przypowerowałem. Nie. Wiedziałem, że miałem coś tu innego zrobić, kurde. Aha. Jednak dołem. Cześć, koszyczek. Dzień doberek. Uff.
Aha. Nie podskoczyło mi się w pał. Co się stało? Jak? Jak? Jak to w ogóle? Co to było? <laughs> Dzięki za Polako, Życzek, witam na kanale, cześć i czołem. Dobra, skok. Pyk. Pyk, skok. Pyk. No i nie, <laughs> nie podskoczyłem. How boring and small. Zdecydowanie muzyka dość do, do sennych koszmarów. O kurde, już chciałem skakać, nie? O, kurde, za wysoko wyskoczyłem, nie? Ale rekord, tu jeszcze nie byłem. A kurs, puściłem w dół. Puściłem w dół. Zapomniałem o ogniach. Ognie piekielne spłoliły dupsko hydraulika. Mhm. E, nie, oczywiście, że nie. Ale na razie wszyscy chyba skupieni na tym, co się na ekranie. Albo robią coś innego po prostu, co też jest możliwe. Mm, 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 mm. Kurde, ześlizgnąłem się. Damy radę. A na weekend. Jeszcze dwadzieścia minut mam. Nie, bez kitu koleś ma dobre te kursy.
O, o shit, trzeba było wyskoczyć do góry teraz i rura. Co? Tam trzeba było podskoczyć, kurde, i była rura już. A! Yeah, baby!
Work complete.
Tak, to są mapy robione przez ludzi. <laughs> Oh, shit, man.